Grupa Raben jest obecna na rynku od 90 lat, oferując kompleksowe usługi logistyczne w 13 europejskich krajach z obrotem ponad miliarda euro, zatrudniając ponad 10 tysięcy pracowników. Jesteśmy przedsiębiorstwem rodzinnym o płaskiej strukturze zarządzania, co gwarantuje szybki proces decyzyjny. W 2002 roku w grupie Raben powstała spółka Fresh Logistics, świadcząca usługi transportu krajowego i międzynarodowego oraz magazynowania dla produktów świeżych wymagających temperatury kontrolowanej od 2 do 6 stopni Celsjusza oraz od 0 do 2 stopni Celsjusza. Usługa Ultra Fresh. Są to m.in. produkty nabiałowe, mięso, ryby, warzywa i owoce, a także dania gotowe. Nasze usługi to możliwość pełnego outsourcingu logistyki produktów świeżych od nadawcy do odbiorcy. Łączymy producentów żywności z ich klientami. Fresh Logistics to odpowiedni partner dla każdego producenta żywności, który chce rozwijać swój biznes nie tylko w Polsce, ale w całej Europie. Jesteśmy członkiem European Food Network, międzynarodowej sieci drobnicowej dla produktów świeżych, obejmującej swoim zasięgiem wszystkie kraje europejskie. Rocznie obsługujemy ponad milion przesyłek ze świeżą żywnością, dysponując własną siecią drobnicową oraz flotą ponad 570 środków transportu. W logistyce produktów świeżych liczy się czas, dlatego dostarczamy świeże produkty do odbiorców krajowych już w kolejnym dniu roboczym po nadaniu przesyłki przez naszego klienta. Współpraca z nami to stałe, ustalone z sieciami handlowymi godziny dostaw do centrów dystrybucyjnych. Nowoczesna infrastruktura magazynowa z temperaturą kontrolowaną o powierzchni ponad 55,5 tysiąca m2, wsparta innowacyjnymi rozwiązaniami IT oraz zastosowaniem globalnych standardów GS1, stanowi gwarancję świeżości i bezpieczeństwa produktów spożywczych. Bezpieczeństwo żywności jest dla nas najwyższym priorytetem, dlatego z wykorzystaniem najnowocześniejszych technologii monitorujemy temperaturę w transporcie i magazynowaniu w sposób ciągły. Najwyższe standardy higieniczne i jakościowe potwierdzają certyfikaty. Troszczymy się również o naszą planetę, inwestując w niskoemisyjną flotę, stosując ekologiczne systemy chłodnicze oraz optymalizując przestrzeń ładunkową i eliminując tzw. puste kilometry. Jako lider jesteśmy nie tylko kluczowym ogniwem świeżego łańcucha dostaw, ale kreatorem rozwiązań optymalizujących i usprawniających procesy logistyczne każdego podmiotu uczestniczącego w drodze produktu z farmy na widelec. Działamy w duchu filozofii Lean Management. Dzięki temu nasze procesy są stabilne, uporządkowane i ustandaryzowane. Ciągle się doskonalimy, słuchając głosu naszych klientów, tak aby reagować na realne potrzeby rynku. Największą naszą wartością są ludzie. Logistyka produktów świeżych to zadanie tylko dla profesjonalistów. Odpowiedzialność, zaangażowanie, terminowość i profesjonalizm w połączeniu z pasją do logistyki są gwarantem świeżości i dobrej jakości produktów na sklepowej półce.